Trzeba bardzo uważać z ocenami, które się formułuje, ponieważ bardzo często właśnie formułujemy oceny w momencie, kiedy dochodzi do sytuacji, która jest naznaczona emocją. Uruchamiamy taką zbitkę myślową na temat danej osoby i wtedy ocena jest gotowa. Ale okazuje się, że nie mając zbyt wielu danych, funkcjonujemy w ten sposób, że opieramy swoją opinię o to, co kiedyś się wydarzyło, o to, jaki mamy stosunek do drugiej osoby, zbudowany także przez innych. Szimei, człowiek pochodzący z rodu króla Saula, oskarżył króla Dawida o to, że ten pozbawił Saula panowania królewskiego tronu. Szimei nie mógł wiedzieć, że Saul po prostu był słabym królem i nie miał błogosławieństwa w oczach Pana Boga. Ale Szimei, nie mając pełnych informacji, po prostu ujął się za swoim krewnym. Myślę, że kiedy jesteśmy w ogniu jakiegoś wydarzenia, to musimy bardzo uważać na to, żeby nie formułować zbyt pochopnych opinii, bo możemy obrazić jakiegoś pomazańca Bożego, człowieka, który został wybrany do takiego, a nie innego działania.